Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Czekoladowy przekładaniec bez pieczenia. Bardzo prosty, intensywnie czekoladowy deser bez użycia piekarnika. Idealny, gdy chcesz szybko zrobić efektowne ciasto na zimno. Składniki. Spód i warstwy, około czterysta gramów herbatników, maślane lub kakaowe. dwieście mililitrów mleka do maczania. Masa czekoladowa, dwieście gramów gorzkiej czekolady. sto gramów mlecznej czekolady. pięćset mililitrów mleka. Dwie łyżki kakao. Trzy łyżki cukru. Dwie łyżki mąki pszennej. Dwie łyżki mąki ziemniaczanej. sto pięćdziesiąt gramów masła. Wierzch, sto gramów gorzkiej czekolady. osiemdziesiąt mililitrów śmietanki, trzydzieści procent. Przygotowanie. Masa czekoladowa. W garnku wymieszaj mleko, kakao, cukier, mąkę pszenną i ziemniaczaną dokładnie, bez grudek. Gotuj na małym ogniu, cały czas mieszając, aż masa zgęstnieje. Zdejmij z ognia, dodaj połamaną czekoladę i masło. Mieszaj do całkowitego rozpuszczenia, masa powinna być gładka i lśniąca. Składanie ciasta. Dno formy wyłóż herbatnikami lekko maczanymi w mleku. Rozsmaruj część gorącej masy czekoladowej. Układaj kolejne warstwy. Herbatniki, masa, aż do wyczerpania składników, ostatnia warstwa masa. Polewa. Śmietankę podgrzej, nie gotuj. Dodaj połamaną czekoladę, mieszaj do uzyskania gładkiej polewy. Polej wierzch ciasta. Chłodzenie. Wstaw ciasto do lodówki na kilka godzin, najlepiej na całą noc. Możesz dodać orzechy, migdały lub wiórki kokosowe między warstwy. Świetnie smakuje też z warstwą dżemu porzeczkowego lub wiśniowego. Jeśli lubisz bardziej deserową wersję, dodaj warstwę bitej śmietany lub mascarpone. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
W rytmie nas dwojga, z tobą każda chwila jak wieczność trwa. Gdy księżyc tańczy na tafli wody, nasze serca grają, brak im przeszkody. W ciemności światło, w ciszy melodia. Z tobą każda chwila to moja historia.